O kurwa, o kurwa, o kurwa, au, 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 ała.
Dobra, zamknij dziób tam, synek.
Przypomnę ci, że gadasz do funkcjonariusza policji, a nie do swojego kolegi w pracy.
Dobra, nie zestrzeż tam, kapciu.
Dobrze, krótko medyk, dobrze, tak trzymać.
Halo, dowód, szukam pana dowodu, proszę mi pomóc tutaj, gdzie to jest.
Uwaga na ludzi.
68 kod 4 do kodu 6, status 6.
Nie, on tam w lewo wcześniej skręcił. O fuck. Fajnie, walnęłam się własnymi drzwiami.
O nie, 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 ała! Co jest, kurde? X kurde D!
Patrzy pani w telefon, widzę pani, z kim pani rozmawia, nie?
Ale chciała dzwonić po policję, że co?
Dzban, no to co mam zrobić? Zaczęłam zadzwonię po policję, zadzwoniłam do syna, żeby mu powiedzieć, że już jedziemy.
A, A mam pani przyłożyć klamkę do głowy, żeby pani była grzeczniejsza? Czy nie martwi się pani o swoje życie? Ma pani je w dupie.
Dobra,
To od razu może tutaj pani wykopie grób.
Macie panowie maski, nie widzimy waszych twarzy, zostawcie nas i jedźcie, naprawdę.
Nie miałem wcześniej maski. Że znacie mój wygląd. Wiecie, kim jestem?
Kim jesteś?
Mam wam powiedzieć, kim jestem?
Nie wiem.
Widzisz moją maskę?
Diabłem.
No to kurwa wiesz, kim jestem.
Diabłem.
Powiem wam tak, nie trzeba było zaczynać.
No serio.
Odsuń się.
Zajebisty.
Do widzenia.
Gościu.
Nie trzeba było dzwonić po psiarskich. A pana przepraszam, no ale niestety świadków nie może być.
Pozabieraj mi jeszcze telefony.
Zobacz.
Serio?
Au.
Nie chciałem. Sam nie wiem, ile mam dzieci. Na mnie dziewczyny mówią szybki. Kiedyś myślałem, że to komplement, bo grałem w piłkę. Że tak szybko biegam. Potem się dowiedziałem, że chodziło o coś innego. Ale nieważne.
Początku. Od początku. Mamy cały czas zero.
Tak jest.
Wstańcie sobie wszyscy jeszcze raz.
Tak jest, komendancie.
Raz, dwa, trzy.
Pierwsza poprawnie wykonana pompka policyjna. Druga poprawnie wykonana pompka policyjna. Trzecia poprawnie wykonana policyjna.
Ale z uśmiechem te pompki. Pokaż, jak się cieszysz, że
Czwarta poprawnie wykonana pompka policyjna.
Zajebiście.
Piąta zajebiście poprawnie wykonana pompka policyjna.
Wszyscy uśmiech na mordzie mają mieć.
Szósta zajebiście wykonana pompka policyjna.
Siódma poprawnie zajebiście wykonana pompka policyjna.
Pięknie.
Ósma zajebiście wykonana pompka policyjna. Dziewiąta zajebiście wykonana pompka policyjna. I ostatnia dziesiąta zajebiście wykonana wyjątkowa pompka policyjna.
No, musi być wyjątkowa.
Tak, będzie strzelanina z policją chyba. No.
Koło mi Cezara przestrzelili.
Odsuń się, Iwanek. O, podnieś ręce. Szanuj tą pizdę, no! Ta, upomnienie, ale już broń wyciągnąłeś. Nie mam czasu na upomnienia. Pomóż mu pan, bo się wykrwawi tu.
No Jezu. Dobra, bądźmy Wjeżdżasz już teraz?
Wjeżdżam od razu, wjeżdżam od razu.
To wjeżdżaj, to wjeżdżaj. Dobra, wjeżdża gotowość! RIP Gazeta. Robić screeny.
Halo?
Wjeżdża, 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 wjeżdża już.
Wjeżdża już?
Wjeżdża już.
Dobra, okej.
Już nie ma czasu.
dobra. Ja jestem na górach, ja jestem na górach.
Dobra, na razie.
No.
PS.
Jest ponoć kod żółty, ale...
Jesteśmy
3, 3 przyjmują 1. Nice. Manewr ram. Nieźle, ty ile jego pojazd waży? Co to ma być? Nieźle, nieźle, no. On już stąd nie wyjedzie. Tylko zablokuje.
Au.
Nie rozwal.
Stój, zatrzymaj się. Zatrzymaj się, nie strzelaj, Nie strzelaj, nie masz szans.
Nie masz szans. Nie masz szans, Opuść ręce, nie masz szans.
do góry!
Nie masz szans.
Nie masz szans, opuść ręce. Nie masz szans, opuść ręce.
10-13 mamy.
16.
Wiem w drodze, jako trzeci, 2 km.
Kod 0, kod 0.
38 plus 1, 10, 5 na wasze 10, 20.
Pilne wsparcie na moje 20.
1,5 kilometra.
User joined your channel.
Padłem. 10, 13.
800 metrów.
Są już.
Strzelaj, nie strzelaj, nie masz szans.
Ręce do góry! Ręce do góry!
Nie masz szans.
Nie masz szans, opuść ręce.
Dobra. Shots fired. Jeden. Ała. Strzelają do mnie. Gówno. Nic, strzelali do mnie. Pozwolenie na broń, wszystko, gówno. Ale biegnę na krzyku i gówno. Najbardziej boli, że wiem, że sprytne se dla jaj jeździ obok policji i mówi elo, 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 później go gonią i o Jezu, problem. Nie powinniśmy wtedy pomagać, no. Jeżeli ktoś sobie jaja robi, no to niech se jaja robi, no. A nie ryzykujemy tak wiele. No nie wiem, może chłopaki se poradzą, mam nadzieję, no.
Ojejku.
No oczywiście znaleźli mnie. Oczywiście. Oczywiście mnie znaleźli. Minutę przed, nie! No.
Dobrze, to ja pójdę pierwszy.
No temu panu pomagam, tylko...
Ale wieje. <laughs> Ktoś dmucha w mikrofon. Ale wieje, kurde.
Ja dam panu kredyt zaufania i stwierdzę, że... Znaczy stwierdzę. Chwilowo panu zaufam, dam panu taki znak, żeby się pan zmienił. I to tyle ode mnie. A co pan z tym zrobi? To już pana sprawa. A i mundur ma pan zakrawiony mój cały, także najlepiej spalić. Do widzenia.
Dobrze.
O kurde!
Jest pan w stanie, jako noga wiem, że postrzelona.
Drożej w drodze. Tylko nagi jestem.
Jestem w stanie.
Dobra, to jakby powolutku tutaj. Ja pana będę eskortował.
Dobrze.
Co to? Co? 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 O co chodzi? Serio zostawił mnie? O kurde. Co? Pisikela, dzięki, jeżeli to słyszysz. <laughs> Ale nie wierzę, serio? On mnie zostawił? A pan pożyczyć telefon może?
Chce pan zadzwonić?
Tak.
Nie wiem, czy mogę, wie pan?
Śmiało.
Bym musiał się funkcjonariuszy zapytać, bo ja tutaj nie chcę później...
O, to ten gościu, którego przywiózł strażak.
Czyli jednak nie.
Dobra, Jest pan w stanie iść?
Tak, tak.
Co, już pan uciekać chce?
Źle pan się poczuł. Wtedy musiał pan...
Nie, puść pana. Dałem panu kredyt zaufania.
Szpital jest otwarty, panowie.
Czy puszczamy, dobra. To wolny pan jest, do widzenia.
Zamknięte, proszę pana.
Nie.
Dziękuję. <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Sprawdzę banroom na wszelki wypadek.
Ja rozumiem, No.